Sword, blade, and the Holy Savior in my hands that metal touch. Given the hope of death, I touch it with high respect indeed. I rise this sword above all powers in my hand. Protect the souls which never.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ghost, a jest to kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Wiedźmin Edycja Rozszerzona. Tak więc w poprzednim odcinku wykonaliśmy kilka questów pobocznych, porozmawialiśmy z Harenem, dowiedzieliśmy się troszeczkę o Salamandrze, a teraz lecimy do Wielebnego, przy okazji zahaczając o bar, na którym byliśmy na początku, może lepiej, w którym byliśmy na początku. Według mapy to pójdziemy teraz do Wielebnego, tutaj. Później przetransportujemy się do Zajazdu, tam wykonamy questy związane z Kalksteinem i pójdziemy do domu Abigail, by oddać również jej quest. No i to by było wszystko na tyle. Tak. I zobaczymy, czego dowiemy się od Wielebnego w sprawie Salamandry. W ogóle muszę wam powiedzieć, że widziałem dzisiaj zwiastun tego najnowszego Wiedźmina trzeciego. Jest po prostu tak bardzo epicki. Może nie epicki, ale tak się bardzo napaliłem na tą grę, że ła. Chyba muszę wam powiedzieć, że to będzie chyba pierwsza gra, jaką kupię w preorderze, naprawdę. No oczywiście możecie spodziewać się serii z Wiedźmina trzeciego zaraz po serii z Wiedźminem drugim. Oczywiście. Cała trylogia na moim kanale. Ale to w dalekiej przyszłości. Wielebny?
Mów szybko.
Matko, trochę tego mam.
Zaniosłem wieczny ogień do kapliczek.
Kłamiesz! Przed chwilą była tu wieśniaczka, lamentując, że bestia rozszarpała jej męża.
Mówiłem ci, że to nic nie da. Gdzie moja zapłata?
A, tak. Zapłata. Klątwa musi być silniejsza niż myślałem. To wszystko przez tę wiedźmę Abigail. To zła kobieta.
Wiedźma. Może będzie w stanie powiedzieć coś więcej.
Chcesz zadawać się z tą bezbożnicą? Mówię ci przecież, że to ona sprowadziła na nas bestię i wszystkie inne nieszczęścia.
Być może. Jednak chcę z nią porozmawiać.
Musimy dowiedzieć się, skąd wzięła się bestia. Zrób to i przyjdź do mnie.
Zrobię to za 300 orenów.
Jesteśmy biedną wioską. Mogę ci zaoferować 200.
Zgoda.
Ale ładną cenę powiedział. 200, 300. Ach! Cenimy się.
Umrę z nudów.
Dobra, pójdę tam, pójdę. To zaraz.
Mów szybko.
Słucham oczywiście też... Dobra.
Odo i Haren mają już spokój z potworami. Oczyściłem też kryptę z guli dla Mikula.
Przyznam, że zrobiłeś na mnie wrażenie. Być może masz szansę w walce z salamandrą.
Żeby ich pokonać, muszę najpierw wiedzieć, gdzie się ukrywają.
Nic ci nie powiem, dopóki nie zabijesz bestii, Wiedźminie. To mój warunek.
Ty frajerze.
Do zobaczenia.
Ty frajerze, ja ci dam.
Mów szybko.
Słyszałem, że Kościół Wiecznego Ognia płaci za zabijanie utopców.
Owszem, jeśli tylko potrafisz to udowodnić.
To dowód.
Oto dowód. Głowy zabitych utopców. Czekam na zapłatę.
Wyjęte z tyłka.
Nagroda jest twoja. I niech wieczny ogień cię oświeci.
Spokojnie, zapalę go w kominku, będzie okej. Te suche żarty, Boże.
Mów szybko.
Do zobaczenia.
Aha, dobra, no to wszystko. Dobra.
To rycerze powinni to.
I kolejny level!
Wiedźmini są tacy ordynarni.
Ordinary.
Ekstraordynaryjnie.
What? Ekstraordynaryjnie, dobra. Ludzie i potwory. Powinno się to wiedźmy. Rozpalenie ognia nie pomogło. Wielebny chce, żebym dowiedział się, skąd wzięła się bestia. Zasugerował mi, że najbardziej podejrzaną osobą jest wiedźma. Powinienem się do niej udać. Tak też zaraz zrobię. Zdobyłem zaufanie wszystkich najważniejszych ludzi w wiosce. Żeby przekonać wielebnego, muszę jednak dokończyć sprawę bestii. Zanim będę mógł się zająć salamandrą, muszę rozwiązać problem bestii. Fajnie. Dobra, no to tak jak mówiłem. Pędzimy przed siebie w stronę jaskółcze ziele. Nie.
Jestem wyczerpany.
Nie w stronę jaskółczego ziela, ale w stronę zajazdu, żeby wykonać zadanie Kalksteina, odebrać nagrodę, kasiorka, wiecie, sprawy. Właśnie, ile ja mam mamony? 1181 florenów! Orenów! Oh yeah! Kurde, ile bym dał, żeby tyle mieć przy sobie. Dobra. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że nie za bardzo krzyczę do tego mikrofonu. Mówię trochę głośniej, żeby nie było wyraźnie słychać. Bo czasami są małe problemy z tym. Ale myślę, że wytrzymacie moje gawędzenie. Dobra, gdzie jest ten zajazd? Gdzie jest ten zajazd? Chyba tam, chyba że przejdziemy tędy. Tu jest zajazd, świetnie.
Fajnie, że cię suszy. Otwieracie bramę. Tudum!
Ciężka służba.
Z buta wjeżdżam.
Geralt?
Siemasz, jak ty się nazywałeś? Zoltan, tak. Co u ciebie?
Co u ciebie słychać?
Znasz mnie i moje naiwne podejście do życia. Mam nadzieję rozkręcić w Wyzimie mały interesik. Handel dobrami z Mahakamu, nic więcej. Poza tym Breckenrixowie naciskali, rozumiesz?
Coś tam mówiłeś.
To zyskowne?
Mam nadzieję. Jak wiesz, pewne inwestycje poczyniłem jeszcze podczas wojny. Ale jak to mówią, pieniądz musi być w ruchu.
Zdaje się, że masz do tego łeb.
Geralt?
Mój pieniądz jest bezpieczny w mojej portmonetce. <laughs> Haha. Kim są te wiewiórki? O, to.
Masz jakiś pomysł, jak wyjaśnić tę całą historię z moim zniknięciem?
Śmiercią, Geralt, śmiercią. 5 lat temu w czasie pogromu w Rivii jakiś skurwysyn wbił ci widły w brzuch.
O.
Wykrwawiłeś się na moich oczach na brudnej riwskiej ulicy. Widziałem już wystarczająco dużo trupów, żeby mieć pewność. Chociaż zdarzają się przypadki niewytłumaczalne. Dodatkowo z tego co pamiętam, wiedźmińskie mutacje poważnie zmieniły twój organizm. Mimo wszystko ciężko w to uwierzyć.
Dobra, pogadamy później.
Zoltan, muszę już lecieć. Pogadamy później.
W ogóle ja wchodzę do karczmy, a tu Zoltan. Gdzie jest Kalkstein, ty frędzlu? Kalkstein. Karczmarz Olaf. Gdzie jest Kalkstein? Wieśniak, wieśniak.
Dodajcie cierpliwości.
Podróżny, podróżny wieśniak. Gdzie jest Kalkstein? Shani, jaka ty jesteś? Ładnie ubrana. Ty... Nie, tu nie będzie Kalksteina. To jest Zoltan. Kurde, gdzie on jest? Może jest przy bramie... Możliwe, coś zaczynam kojarzyć. Co my mamy tu? Nic tu nie mamy interesującego. Zielarz. Wyglądasz jako Odo.
Muszę bardziej.
Podróżny, podróżny, najemnicy. Niech brama się otworzy. Haha, wjeżdżam. Się suszy fajnie. Czyli tak. Jesteśmy tu, skręcamy w prawo i idziemy prosto.
Teraz gdzie jest dom tej Abigail? Z przodu. Po drodze jaskółczy ziele, ale już mi się nie chce go brać. A może sobie wezmę. Dobra. Dom Abigail. Abigail. Wejście z tamtej strony. Co jest? Slalom. Drzwi do domu Abigail. Wchodzimy. Siemka, Alvin. Gdzie jest Abigail?
Czasami śnią mi się dziwne rzeczy.
Boże, nie zauważyłem jej.
Czego chcesz?
Kasy, kasy, kasy.
Znalazłem twoje ogłoszenie.
Świetnie. Masz czaszki bargestów?
Nawet 11.
Tak. Zapłać, a będą twoje.
Od razu wiedziałam, że dasz radę. A tu masz jeszcze korzeń mandragory.
300 orenów. Dobra.
Muszę wiedzieć, skąd wzięła się bestia.
Czemu przychodzisz z tym do mnie?
Zawsze słyszałem, że wiedźmy to mądre kobiety, posiadające rozległą wiedzę w dziedzinie magii.
No cóż, nie pomyliłeś się bardzo. Ale w tym przypadku nie będę mogła ci pomóc. Za to znam kogoś, kto może.
Któż to taki?
Ten mały chłopiec. Alwin. To silne źródło. Potrafi wieszczyć, wie o rzeczach, o których nam się nawet nie śniło. Jeśli podam mu pewną miksturę, powinien nam coś powiedzieć.
Nie będzie to dla niego niebezpieczne?
Nic mu się nie stanie. Nie musisz się tak nad nim trząść. Przynieś mi po prostu 5 kwiatków białego mirtu, który rośnie wokół wioski, a znajdziesz odpowiedzi na swoje pytania. Jeśli nie znasz się na zielarstwie, mogę sprzedać ci książkę, gdzie wszystko jest opisane.
No, fajnie, że wiem, jak się zbiera. 100 orenów. Korzeń mandragory. Zlecenie na bargesty. Składnik białego mirtu, ale jeszcze nie wszystko.
Czego chcesz?
Wielebny uważa, że przyzwałaś bestię.
A ty co uważasz?
Jeszcze nic. Powiedz, jaka jest twoja wersja.
Nie mam z tym nic wspólnego.
Wiedźma twierdzi, że jest niewinna. I co z tym faktem zrobić? Wiedźma twierdzi, że jest niewinna. No i co z tego? Dobra, płatki białego mirtu. Tu są kwiatki białego mirtu w zajeździe? Dobra, widzimy.
Kwiatki białego mirtu są w zajeździe. To jest coś nowego, dobra. Pobiegniemy tam. Właśnie, czy mam jeszcze jakieś... Ludzie, potwory, gra w kości, ogon salamandry poszukiwany. Tajemnica Berengara, okej, zlecenie go... No, tego Kalksteina muszę znaleźć. Gdzie on jest? Kurde, jak w zajeździe? Gdzie on jest, kurde, w zajeździe? Kalkstein, ty głupi alchemiku, gdzie jesteś? Z buta wjeżdżam.
Ale mnie suszy.
No. Dobra. Gdzie on jest? W zajeździe. Gdzie jesteś w zajeździe? Jestem ślepy, czy co? Gdzie on jest? Gdzie? No gdzie? Zoltan, Shani, Karczmarz Olaf. Beczka, beczka, pięściarze, podróżny.
To niewybaczalne.
Nie, no nie ma go tu. Dobra, ale gdzie są... Też gdzieś tu, tak? Może ty coś wiesz, karczmarzu.
A czego tu chce?
Pogadać. Nie.
Bywaj, czas mi w drogę.
Kurteczka, dobra. Czyli to nie da. Nie będzie takie proste. No i zaczęło padać. Świetnie.
I straszna. Lepiej zachować czujność.
Biały mirt. A mirty mam pozdobywać, tak? Mirty? Tak, mirt. No to okej. Tak wygląda, dobra. Mirt, mirt, mirt. Biały mirt. A, jest godzina 9:30. No, no, no. Ja skrócę ziele. Tu chyba jest dużo tego białego mirtu, tak. Aż 3 krzaki. No to powinno wystarczyć, wytrzymać. Dobra. Okej, wracamy do Wiedźmy, ale najpierw pójdziemy w stronę... Co to jest? Co tu jest? Co to jest? Do Bramy Kupieckiej przejdziemy. Ponieważ tam powinien być ten Kalkstein. O ile dobrze pamiętam, ale misja mówiła, że... Znaczy gra mi mówiła, że powinien być w zajeździe, a go tam nie było, więc o co chodzi?
Ale muzyka jest nawet ładna. I grafika nawet aż tak bardzo w oczy nie kłuje, więc... Muszę wam powiedzieć, że byłem strasznie źle nastawiony do nagrywania Wiedźmina, ale w takiej dłuższej rozgrywce nie jest aż tak źle. No i guzik, gdzie on jest? Kalkstein, Kalkstein. Dobra, wracam do tej Abigail. Przynajmniej jakiś quest, jaki wykonamy. Tego Kalksteina będę musiał poszukać później. Biały mirt, ale mi już nie jest potrzebny. Gołębie. Abigail.
Czego chcesz?
Mam te płatki.
Przyniosłem płatki białego mirtu.
Świetnie. Teraz przyrządzimy z nich miksturę.
Jak się ją robi?
Interesują cię wiedźmie tajemnice, co? Jeśli przyrzekniesz, że nikomu nie przekażesz tej wiedzy, zdradzę ci sekret.
Przyrzekam.
Słuchaj więc uważnie. Weź 2 uncje trupiego jadu. Zmieszaj je z garścią płatków białego mirtu. Wymów swoje imię w spak. Zakręć się 3 razy przez lewe ramię, spluń w ogień i wymieszaj ponownie.
Strasznie to skomplikowane.
Czy ja wiem?
Wiedziałam, że żaden mężczyzna nie zrozumie wiedźmiej magii. Daj mi chwilę na przygotowanie mikstury.
Do zobaczenia.
Czy ja wiem, czy to takie trudne? Wrócę tu za jakiś czas, no to nie wiem. Może poszukamy tego Kalksteina. Która jest godzina? Jest godzina 10. W dzienniku ważenie mikstury. Muszę być za jakiś czas. Gdzie ten... W zajeździe. Gdzie w zajeździe? Gdzie? Dobra, poszukamy może. W tej drugiej bramie, może gdzieś tu. Gdzieś tu poszukamy. Nie wiem, powinien być w zajeździe, ale go tam nie było, jak widzieliście. Więc taką trochę okrężną drogą, ale <laughs> zmierzamy do zajazdu.
No nie. Ruchy Geralt sprintem.
Deszczóweczka dobrze robi na włosy.
Mhm. Dobrze wiedzieć.
W rynsztokach będzie się można kąpać.
No.
Deszczóweczka dobrze robi.
Brama Mariborska.
Spać mi się chce.
Tutaj też nie ma tego głupiego... Strażnik miejski, strażnik miejski. A gdzie jest Kalkstein? Jedna dziewczynka.
Deszcz pada i pada.
Pada i pada, a Kalksteina nie ma. Gdzie ten głupek jest?
Odmieniec, nie odmieniec. Może będzie.
Będzie, ten pożytek będzie. Odczep się, bo cię zabiję. Gdzie ten debil polazł? Będę tak marudził, ale no...
Oru.
Moja odpowiedź brzmi nie. Teraz
Staruszka, wieśniaczka, wieśniaczki,
Nie daj się zabić.
dziewczynki, chłopcy. Nie znoszę tych dzieci. Nienawidzę. Kto tam biegnie? Kto ty jesteś? Czemu biegniesz? Tu jest ognisko, tu jest jakiś wielki łowczy. Gdzie biegniesz? Podróżny.
Paskudna pogoda.
Co wy, z cukru jesteście? Deszczu się boicie? Tam najemnik stoi w branie. Ach.
Nie suszy.
Gotowy, żeby mnie puścić?
Paskudny deszcz.
Ach, pieprzona pogoda.
Drogi rozmokną.
Kalkstein, frajerze, gdzieś ty był?
Co cię tu sprowadza?
Nie denerwuj mnie.
Ponoć potrzebujesz krwi gula.
Masz ją?
Spokojnie. Najpierw zapłata.
Ta krew jest mi potrzebna do badań.
100 renów. Dobra, ale przynajmniej znamy... Znaczy mamy dodatkowe punkty. Nie wiem ile. Początkujący Wiedźmin, no ale już trochę tych poziomów mam. Dobra, straciliśmy to i świetnie po prostu. Dobra, jest godzina 11. Godziny minęło, tak więc pójdziemy sobie do ogniska. Chociaż czy mogę pomedytować tu? To jest ognisko. Dobra, wychodzimy i szukamy ogniska, żeby rozdać punkty umiejętności. Ognisko, ognisko, ognisko. Tu jest chyba ognisko. O, jest ognisko. Mamy 6 nowych talentów. Ła! Dobra. Damy sobie w stalowy szybki. Damy sobie drugi poziom, żeby odblokować całe to drzewko. I grupowy tak samo. I teraz zobaczmy, co my tu mamy. Silny. Cięcie w tętnicę. Jeżdżący cios. Szał bojowy. Szał bojowy drugi. Cięcie w tętnicę drugie. Miażdżący cios drugi. Szybkie paraliż. Cios gradów. Przyciągnięcie ścięgien. To będzie dobre. Do silnego też tutaj coś dam. Geralt ma mniej niż... To może się przydać i to też damy. Precyzyjne trafienie. Powalenie. Walczy z przynajmniej trzema przeciwnikami. To będzie dobre. No i pomedytujmy. Deszcz dalej pada. Jest godzina 12:30 i wiecie, co to oznacza? Koniec odcinka! Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Piszcie, co wam się podoba, co nie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mówił do was Ghost. Trzymajcie się. Cześć!